Michał, jak oceniasz swój dotychczasowy pobyt w Zagłębiu Sosnowiec?
No tak naprawdę to ciężko oceniać tutaj, bo zagrałem w sumie jeden mecz ligowy z Wigrami Suwałki, dziewięćdziesiąt minut, wygraliśmy dwa zero. Całkiem fajne spotkanie w naszym wykonaniu, a drugi mecz to był już w Pucharze Polski z Lechem. Też zagrałem siedemdziesiąt pięć minut, tą pierwszą połowę tak średnio, w drugiej połowie to znacznie lepiej wyglądało. Byłem z siebie bardzo zadowolony, ale niestety musiałem zejść z kontuzją i do tej pory jeszcze nie zagrałem minuty przez tą kontuzję. No już myślę, że w następnym meczu ligowym wszystko będzie dobrze i wystąpię z Bełchatowem.
A jak generalnie jest w Sosnowcu, jakie to jest miejsce do życia, jakie to jest miejsce do treningu?
Do treningu i do rozwijania się myślę, że to jest super miejsce tutaj, jakby zobaczyć dwa pełnowymiarowe boiska z trawą naturalnym, z trawą naturalną, jest boisko sztuczne, wszystko jest na miejscu, obiady, sprzęt, prany, wszystko naprawdę, jeżeli chodzi o poziom pierwszoligowy, to przerasta Zagłębie inne kluby, myślę, pod względem infrastruktury i tego zorganizowania wszystkiego.
Zagłębie gra w Pucharze Polski z Lechem Poznań. Jaki jest sposób na to, żeby go pokonać?
Jest taki sposób, że nie zmieniamy swojego stylu gry, zagramy normalną, otwartą piłkę, też mamy dobry zespół. Zagramy normalnie, nie wyjdziemy defensywnie, nie zamkniemy się w swojej połowie czy tam szesnastce, będziemy chcieli też normalnie strzelić bramkę i grać z Lechem otwartą piłkę.
Okej, to powiedz jeszcze, jakie ty masz cele do końca tego pobytu w Zagłębiu?
No, takie są cele, że chciałbym grać jak najwięcej minut na boisku. Wiadomo, że jakbym chciał wrócić, to już nie chciałbym oddać mojego miejsca w składzie i to by było dla mnie najważniejsze. No, jestem takim zawodnikiem, że potrzebuję tych minut, żeby się napędzać i to jest w tym momencie najważniejsze.
Kuba, gratulacje za walkę z Lechem. Do pewnego momentu było bardzo wyrównanie. Zaryzykowałem nawet stwierdzenie, że to wy przeważaliście. Czego zabrakło, żeby utrzymać to zero zero albo nawet, żeby jeszcze powalczyć o tą bramkę dającą dogrywkę?
Na pewno byliśmy świadomi tego, że żeby awansować w tym meczu, musieliśmy zagrać perfekcyjny mecz. No, moim zdaniem graliśmy bardzo dobrze, ale no, jak widać, czegoś zabrakło. No, myślę, że tak z perspektywy dwumeczu Przegrywamy przez to, że nie strzeliliśmy bramki na wyjeździe, bo to nas postawiło w bardzo trudnej sytuacji. Wiedzieliśmy, że jedna bramka dla Lecha praktycznie zamknie ten mecz i przez to nie mogliśmy się aż tak bardzo otworzyć, jakbyśmy, jakbyśmy chcieli, bo, wiedzieli, bo wiedzieliśmy, że, że, że jak stracimy tą bramkę, będzie bardzo trudno awansować dalej. Myślę, że trenerzy bardzo dobrze prze, przeanalizowali grę Lecha. Byliśmy przygotowani na to, że, że, że często Trałka będzie schodził w prawą stronę, robić przewagę. Cały czas odcinaliśmy im tą grę i przez to myślę, Lech dochodzi do sytuacji, ale nie tak wielu, jak, jak często dochodzą nawet w meczach ligowych. No, my pod tym względem byliśmy, myślę, dobrze przygotowani, no ale no, przegrywamy w dwumeczu jedną bramką z mistrzem Polski, dlatego myślę, że przede wszystkim nie przynosimy wstydu, ale no, na pewno jest duży niedosyt, bo, bo każdy z nas miał swoje marzenia, chcieliśmy zagrać na, na tym narodowym i trudno, no, trzeba te marzenia odłożyć na następny rok.
Jak ty widzisz finał Pucharu Polski? Lech zmierzy się z Legią. Kto tam będzie faworytem?
Wiadomo, jestem wychowankiem Legii, dlatego e, ja będę, będę trzymał kciuki za, za Legię, ale e, na pewno nie będę oglądał tego e, finału z wielkim entuzjazmem, bo, bo będę miał e, niedosyt, że, że sam tam nie gram.
To powiedz jeszcze, jakie są do końca sezonu wasze cele?
Na pewno sami sobie skomplikowaliśmy życie tymi trzema porażkami, bo e, ci faworyci, czyli Arka i Płock, w tych trzech kolejkach cały czas punktowali. Mm, trochę nam odjechali, ale no trudno, my już teraz nic z tym nie zrobimy. Przed nami jest bardzo ważny mecz z G K S-em Bełchatów i, i skupiamy się tylko na tym, by, by w niedzielę w Bełchatowie zagrać jak najlepiej. No na pewno chciałbym takie mecze jak dzisiaj grać coraz częściej, bo uważam, że, że taki mecz z Lechem dzisiaj czy, czy, czy w Poznaniu nauczył mnie więcej niż pięć czy dziesięć spotkań ligowych, bo mecze na, na, takich najwyż-, na, mecze na takim najwyższym poziomie bardzo rozwijają i, i, i sam czułem, że, mm, że, że ten poziom jest osiągalny, tylko, tylko to jest to, czego się nie kupi nigdzie w sklepie. To jest to doświadczenie, które trzeba nabyć i e, będę cały czas ciężko pracował, żeby, mm, żeby się rozwijać i, i na tym poziomie ekstraklasowym w przyszłości grać.
Robert, gratulacje za walkę z mistrzem Polski. Do ostatnich chwil praktycznie nie mógł być pewny awansu do finału Pucharu Polski. To był trudny mecz dla was?
Na pewno ciężki mecz, graliśmy z, mistrz, z mistrzem Polski, ale w całym spotkaniu dominowaliśmy parę sytuacji. Mieliśmy w pierwszej połowie powinien być rzut karny. Dużo sytuacji mieliśmy, strzeliliśmy bramkę, walczyliśmy do końca.
No właśnie, ty przy tej bramce asystowałeś.
Tak, zaliczyłem asystę.
Jak Legia teraz powinna zagrać, żeby, żeby być spokojna o ten Puchar Polski i wygrać z Lechem?
W finale muszą wyjść tak jak do tej pory wychodzą cały czas agresywnie.
I myślę, że wygrają.
Z perspektywy czasu możesz powiedzieć, że wypożyczenie do Zagłębia to była dobra decyzja?
Na pewno dobra decyzja. Gram tutaj, zbieram doświadczenie, zbieram minuty. Myślę, że to była dobra decyzja.
Jaki ty masz cel na te ostatnie tygodnie ligi i ewentualnie na kolejne miesiące?
Na pewno celem jest cały czas grać, grać w pierwszym składzie Zagłębia i zobaczymy, co dalej.
To Robert, jakbyś porównał doping kibiców Zagłębia i kibiców Legii, no bo jesteś jedynym z tych wypożyczonych piłkarzy, który mógł grać na stadionach obu drużyn.
No na pewno Legia ma najlepszy doping na, w Polsce i ogólnie. Wiadomo, że na Legii jest więcej osób, więcej do, lepsze oprawy, ale tutaj kibice też są fantastyczni, nas dopingują dobrze.
Wiedzieliśmy, co, co nas może czekać w Sosnowcu po zwycięstwie, skromnym zwycięstwie na własnym boisku. Znaliśmy różnicę między nami a, a Zagłębiem, nie tylko klasy rozgrywkowej, ale również umiejętności. Natomiast Zagłębie pokazało w tej całej przygodzie swojej z Pucharem Polski, że jest w stanie jakiemukolwiek zespołowi napsuć dużo krwi i to nie był przypadek, że byli w stanie wyeliminować dwa ekstraklasowe zespoły i z nami również powalczyli jak równy z równym. Ja bym chciał tylko pogratulować takiej, takiej przygody i trzeba ją uszanować. Przede wszystkim to było święto dla, dla kibiców, dla klubu. My natomiast y, zrobiliśmy to, co, co chcieliśmy zrobić, awansować do, do finału i to nam się udało. Dziękuję.
Zagraliśmy na miarę swoich oczekiwań, na miarę oczekiwań kibiców. Chłopcy naprawdę włożyli dużo zdrowia w ten mecz. Niestety w tym roku finał jest jeszcze nie dla nas. I jeszcze jeden pozytyw. Strzeliliśmy bramkę Lechowi Poznań, który do tej pory w tej przygodzie pucharowej bramki nie stracił.
Musiałeś powiedzieć coś.
Panie trenerze, ten mecz drugiego maja, bo Legię dzieli tylko formalność od awansu, to będzie najważniejsze spotkanie dla Lecha z tych, które pozostały w tym sezonie?
Gdzie ty wybiegłeś, człowieku, w przyszłość? My mamy ostatnie spotkanie w Ekstraklasie, dopiero początkiem maja jest mecz finałowy. Przyjdzie czas myśleć o, o tamtym spotkaniu. Po drodze będziemy mieli dużo trudnych spotkań, bo uważam, że w lidze również mamy szansę na to, żeby zakwalifikować się do e, europejskich pucharów i nie tylko przez Puchar Polski.
Bo dzisiaj naprawdę było święto piłkarskie. Mam wrażenie, że wychodzimy już na prostą. Ja z tego miejsca chciałem podziękować za wspaniały doping naszym kibicom i, i prosić o wsparcie w tych naszych meczach ligowych, bo wierzymy, że, że przed nami jeszcze fajna przygoda w tej pierwszej lidze, ale potrzebujemy teraz również wsparcia. Dziękuję.